Dzień dobry Państwu, witamy na konferencji prasowej przed startem Polskiej Hokej Ligi. Do Państwa dyspozycji są dziś trener G K S-u Tychy Krzysztof Majkowski oraz jeden z nowych zawodników Szymon Marzec.
Dzień dobry.
W pierwszej kolejności poproszę o zabranie głosu przez trenera, który opowie o trudnych przygotowaniach do sezonu oraz sytuacji kadrowej przed piątkowym spotkaniem z Siarką Sanok.
Tak, na temat przygotowań to można by je streścić w trzech słowach. E, kwarantanna, zmiany i, i korekty, tak? Ale już tak na, na poważnie to e, no trudne przygotowania, trudne przygotowania generalnie organizacyjnie. Mieliśmy zaplanowanych e, osiem sparingów, z tych ośmiu sparingów zagraliśmy w e, takim terminie i z tą drużyną, z którą mieliśmy umówieni, to właściwie tylko jeden z Katowicami. Reszta to było szukanie na szybko. E, udało się czterech, czterech przeciwników zorganizować. Potem wpadliśmy drugi raz do kwarantanny i znowu się już praktycznie wszystko posypało i, i do samego końca już nie zagraliśmy żadnych sparingów. Tylko zostały nam treningi wewnętrzne gry. E, jeśli chodzi o, o, o sytuację kadrową, no, jesteśmy oprócz Kuby, wszyscy są zdrowi, wszyscy są przygotowani, e, gotowi do pierwszej kolejki, do rozpoczęcia sezonu. Kuba Witecki jest jeszcze w trakcie rehabilitacji. W przyszłym tygodniu jest planowane, że wejdzie na lód, ale tylko indywidualnie. No i na niego jeszcze troszeczkę poczekamy.
Szymon, z jednej strony na pewno cieszy fakt, że ten sezon wystartuje zgodnie z planem, ale na pewno jest wiele obaw. Jakiego ty sezonu generalnie spodziewasz się, zarówno pod względem koronawirusa, ale też pod kątem sportowym?
Tak, na pewno my się wszyscy bardzo cieszymy, że wreszcie będziemy mogli zagrać o punkty ligowe, bo ta przerwa była naprawdę długa. Życzyłbym sobie, żeby ten sezon był bez żadnych przerw, bez żadnych komplikacji, żeby, żeby nic, co jest od nas niezależne, to żeby się nie wydarzyło, żebyśmy mogli spokojnie dograć ten sezon do końca, bo patrząc od strony zawodników, to każda taka przerwa jest na pewno ciężka, żeby potem znowu wejść w ten rytm i, i grać na pełnych obrotach, to dla nas najlepsze, żeby nie było żadnych przerw i żeby to leciało cały czas.
Dziękuję bardzo. Czekamy na Państwa pytania.
Wojtek Todor, Wyborcza. Mam pytanie najpierw do trenera. Te przerwy właśnie, o których wspominałeś, to one bardziej twoim zdaniem uderzą na początku w płynność gry, w jakieś automatyzmy, czy odbiją się też na tym przygotowaniu fizycznym drużyny?
E, ja bym nie chciał, żeby się w ogóle odbiły, tak? Ale to na pewno będzie nie do uniknienia. Myślę, że to, że nie zagraliśmy systematycznie jakichś sparingów, będzie widoczne na początku braku takiego rytmu meczowego. A te przygotowanie fizyczne, Ja myślę, że myśmy po prostu jeszcze nie skończyli samych przygotowań. No, my mamy taką sytuację, jaką mamy i my do końca września jeszcze cały czas będziemy pracować i, i te nasze takie przygotowania do sezonu myślę dopiero pod koniec września się zakończą, tak w praktyce.
Czy panu jest trudniej w tym momencie ocenić, no bo pewnie w różnym stopniu taki Filip Komorski to jak miał tam dwadzieścia chyba dni kwarantanny, no to, no to on nie nadgonił tego chyba, nie?
dwadzieścia dwa.
To jest nie, niemożliwe. Jak ocenić e, taką formę zawodnika? No bo w tym momencie powinni być wszyscy mniej więcej w tej samej.
No wszyscy powinni być, ale niestety ze względu na to, co było, to, to nie są, tak? I e, no dla nas czas. Czas będzie pracował na naszą korzyść i e, jeśli oczywiście żadna przerwa się już nie wydarzy, um, mam nadzieję, jestem pewny tego, że już nie będzie żadnych przerw i na żadnej kwarantannie nie wylądujemy, to, to czas będzie pr- pracował na naszą korzyść i, i myślę, że bardzo szybko do tego dojdziemy.
A to, że mieliście takie dwie kwarantanny i w ogóle takiego wirusa, to znaczy to może źle zabrzmi, ale to jest bonus, bo już wiecie, jak to działa, jak to, jak to zrobić i, i tak dalej, no bo w, dla tych, kto będą mieli pierwszy raz, to będzie w ogóle...
No, ja cały czas liczę na to, że nikt już nie, nie, na tą kwarantannę nie, nie wpadnie, bo będzie się to wiązało znowu z przerwą w lidze, tak? Jeśli któraś drużyna dostanie kwarantannę, to patrząc na to, że teraz jest chyba dziesięć dni, jeśli dobrze pamiętam, dziesięć dni na, na wyjście z kwarantanny, to trzeba tej drużynie znowu dać gdzieś z pięć dni, żeby potrenowali, no to jest przynajmniej dwa tygodnie znowu przerwy w terminarzu, dlatego oby nikomu się już to nie przytrafiło.
Ja mam pytanie, bo tak licząc łącznie, to ilu zawodników przeszło na pewno chorobę w G K S-ie? Bo być może są takie kluby jak na przykład siatkarski Trefl Sopot, że tam przeszło chyba dziewięćdziesiąt procent drużyny i wiadomo, że oni już dalej no nie będą zarażać, bo już bo to statystycznie z tego wynika. To u was więcej było chorych, czy więcej było po prostu na kwarantannach, żeby się chronić przed chorymi?
Trzy, trzy osoby były chore, reszta tylko prze, przebywała na kwarantannie.
Reszta była Czy nie tak działa?
To w związku z tym to przesunięcie Ligi Mistrzów to jest, że tak powiem, dobra wiadomość?
No, z jednej strony dobra, ale doszły nas słuchy, że Liberec wylądował na kwarantannie, także <laughs> znowu oni mają czas do tego, żeby się, żeby dojść do siebie, tak? Ale, ale myślę, że tak, że przesunięcie Ligi Mistrzów jest i, i dla nas, i dla nich w porządku.
No ale dla kibiców G K S-u to te zmiany regulaminowe są fatalne. To trzeba...
A to, to w ogóle
To dla, dla wszystkich myślę, bo dla zawodników też każdy by chciał zagrać w tej Lidze Mistrzów przed własną publicznością. Także miejmy nadzieję, że do tego czasu jeszcze raz to się zmieni, że, że jednak zagramy i u siebie, i na wyjeździe.
Paweł, miejmy nadzieję, że się dobierzecie do skóry kolej-, kolejnym rywalom i, i wbrew regulaminowi też sobie
w następnej rundzie będziemy grali u siebie.
To chyba jeszcze dwie rundy by trzeba było przejść, bo jeszcze jedna,
zrobicie. Tak, tak.
Od
jedna ósma
Do
ćwierćfinału.
też jeszcze jest, ale to miejmy nadzieję, że się uda.
ćwierćfinału. Jeszcze mam pytanie do trenera, jeszcze zanim zapytam o kadrę, chciałem spytać o sztab trenerski, bo on też jakby dotknął go retusz. Yy, Jak się, jak podzieliliście obowiązkami? Yy, Co, kto za co odpowiada, jaki to jest organizm trenerski? Jak się razem dogadujecie?
To no, generalnie ja odpowiadam za wszystko, ale taki mam podział między Adamem i Arkiem, że Arek odpowiada bardziej za tą stronę defensywną, e, czyli od bramkarzy po obrońców, e, Adam e, już stronę ofensywną.
Adam szybko odnalazł w sobie, że tak powiem, takie pokłady mentora już, a nie zawodnika, bo to szybko przeszedł, zrzucił buty i założył nowe, prawda?
Tak, szybko się, szybko się odnalazł w tej sytuacji, ale, ale z, teraz jak gdyby poznaję to z drugiej strony, z jak to wygląda, jak ta praca trenerska wygląda i jak wygląda to ze strony szatni, a teraz widzi, jak to wygląda ze strony trenera. No i druga sprawa jest taka, że on cały czas pracuje, cały czas trenuje, bo, bo jednak brakuje mu tego wysiłku i widać, że cały czas chce być pod parą, tak w cudzysłowie.
Doszedł też Krzysiek Woźnica do, do Michał, przepraszam, Michał Woźnica do, do, do tego sztabu, więc można powiedzieć, że sami dobrzy znajomi, bo wszyscy się znacie z lodu, razem żeście zdobywali medale, nie?
E, Michał, Michał. Tak, tak.
Pytanie do, do, do Szymona, to, to, to było twoje drugie podejście do G K S-u, czy dobrze liczę, czy były wcześniej jakieś przemiarki, jak to wygląda?
Yy, drugie.
Drugie. Jakoś czujesz, że to jest to miejsce, gdzie się spełnisz jako zawodnik, że jeszcze, no już swoje na lodzie zagrałeś, ale możesz stać się lepszym graczem?
Oczywiście, no, grać w takim klubie to y, każdy zawodnik by, by chciał dostać taką propozycję. Y, grać o najwyższe cele, zdobywać medale, to, to jest to, po co trenujemy. I wiem, że tutaj będę miał taką możliwość y, grania o najwyższe cele i zdobywania tych najwyższych trofeów.
Myślisz, że akcenty takie sportowe w tej lidze mogą się zmienić, że, że czy układ sił będzie zachowany, jak, jak patrzysz na to?
Ciężko powiedzieć. Wydaje mi się, że y, pierwsze pięć drużyn z zeszłego sezonu y, będą bardzo mocne, wszyscy się wzmocnili, więc, więc na pewno będzie ich poziom poszedł do góry. Y, ale wydaje mi się, że nie będzie tak jak w zeszłym sezonie, że, że te dziewięć drużyn było takich bardzo mocnych, że, że każdy mógł wygrać z każdym i urwać punkty. Ale no, nie wybiegajmy za bardzo do przodu. Myślę, że po pierwszej rundzie będziemy mogli coś więcej powiedzieć o wszystkich przeciwnikach i, i zobaczymy, jaki ten poziom ligi naprawdę jest.
Pytanie do trenera jeszcze, jakbyś mógł scharakteryzować ruchy transferowe, których dokonaliście. Może są zawodnicy, których żałujesz, że, że jednak odeszli. Po prostu oceń, co, co się wydarzyło personalnie.
Nie, no zdecydowaliśmy na to, no, no, zdecydowaliśmy się na to, że ktoś odchodzi, to, to nie żałujemy tego, tak? To było wszystko przemyślane ruchy, tak samo przemyśleliśmy zawodników, których e, sprowadziliśmy tutaj do klubu i No, wszystko było tak e, według tego, e, jak, jak sobie to zaplanowaliśmy.
Jest mniej zawodników zza wschodniej granicy, więcej zawodników z konotacją zza oceanu, tak?
Tak, a, tak akurat to wyszło, tak, ale ja nigdy nie patrzę na to, czy ktoś jest Kanadyjczykiem, czy ktoś jest Rosjaninem, Białorusinem. Po prostu dla mnie jest ważny hokeista, tak, czy, czy on mówi po chińsku, czy, czy po rosyjsku, to jest nieważne. Ważne jak, jak gra, jak mentalnie pasuje do naszej drużyny i tylko tak pod tym względem patrzymy na to, czy ktoś jest przydatny, czy nieprzydatny.
Udział wychowanków w tym, w tym nowym zespole, w tym projekcie jest twoim zdaniem wystarczający? Chciałbyś więcej? Jak, jak, co, o, o czym oni będą stanowić w tym sezonie twoim zdaniem?
Znaczy oni się będą uczyć, tak? Oni się będą uczyć, czy będą czekali na swoją szansę, przede wszystkim muszą wywalczyć tą swoją szansę i będziemy chcieli, żeby systematycznie w tej lidze grali. E, Ale to wszystko zależy przede wszystkim od nich i od ich postawy na, na treningach i ewentualnie na rozgrywanych meczach.
Dużo czasu poświęcasz, żeby zaglądać tam na, na treningi grup juniorskich. Wydaje ci się, że to jest, yy, że to się, ten projekt się cały czas rozwija, że jest coraz lepiej. Nawet z perspektywy czasów, kiedy ty byłeś yy, na tym samym etapie kariery, co oni dzisiaj.
Eee, mówisz o, o tych czterech chłopakach naszych, tak?
No tak, na przykład, albo w ogóle jakbyś patrzył też za plecy tych czterech, no bo ich jest więcej, którzy gdzieś tam się próbują przebić, nie?
Tak. Eee, znaczy, i, e, ja cały czas e, systematycznie, e, znaczy równocześnie z prowadzeniem drużyny tutaj, nie zrezygnowałem z pracy z młodzieżą, także cały czas mam bezpośredni wgląd do, na to, co tam się dzieje. Jesteśmy w stałym kontakcie z trenerami e, pozostałych grup młodzieżowych, szczególnie grupy juniorskiej i cały czas to monitorujemy, cały czas e, jeśli mamy jakąś dziurę, bo jest kontuzja albo ktoś nie wrócił z kwarantanny, to prosimy, zapraszamy kogoś na, na treningi i cały czas mamy przegląd tego, żeby mieć nie oprócz tylko ty, nie tylko tych czterech, ale oprócz nich również przegląd tych pozostałych zawodników, którzy gdzieś tam w przyszłości będą aspirować do grania w Ekstraklasie.
Jeszcze mam pytanie do Szymona, bo Piotrek pytał o tą kwarantannę, te przerwy wszystkie, ale to trener na ten temat mówił. Jak to wyglądało z perspektywy zawodnika? Jak, jak, jak ty spędzałeś ten czas, kiedy nie mogłeś trenować z drużyną? Czy się da podtrzymać, że tak powiem, pewne rzeczy?
Yy, dostaliśmy pewne wytyczne, co, co powinniśmy robić i, i robiliśmy to w domu, ale, ale obojętnie co byśmy w tym domu robili i nie wiadomo jak dużo, to potem jak się wychodzi na lód, to, to jest też zupełnie inna praca i to jest ciężkie dla zawodników, myślę, że, że, że taka przerwa, potem też trzeba powoli, nie możemy od razu wejść na najwyższe obroty na tym lodzie, musimy stopniowo, stopniowo wchodzić na, z obciążeniami. Także no, dla zawodników też każda przerwa jest na pewno niekorzystna i dlatego chcemy, żeby jak najmniej tych przerw było w tym sezonie.
To wejście do drużyny jakoś gładko poszło, czy dużo kawałów, nie wiem, panu porobili językowych na przykład?
Wypił pan jakąś miksturę albo coś?
Nie, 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 bardzo, <laughs> bardzo łatwo poszło. Wszystkich chłopaków praktycznie znam albo Yy, graliśmy w kadrze teraz albo w kadrach młodzieżowych, albo w innych klubach się spotykaliśmy z zawodnikami, więc, więc wszystkich zawodników praktycznie znałem. A kogo nie znałem, to, to poznałem. Także wszystko przeszło bardzo, bardzo dobrze i pozytywnie.
Jeszcze mam pytanie do Krzysztofa, bo wiele klubów, nie tylko hokejowych, jakby zrezygnowało z, z karnetów z obawy, że to będzie miało problem, prawda? No wy nie zrezygnowaliście. Czy jest w was taka wiara, że, że, że to się wszystko uda, czy macie jakiś pomysł na to, co zrobić, gdyby się nie, nie przestało się udawać? W sensie, że musielibyście zawiesić sezon.
No tak, no G K S Tychy jest takim klubem, który ma wiernych i oddanych kibiców i absolutnie tutaj o frekwencję na meczach czy o liczbę sprzedanych karnetów w żaden sposób się nie obawiamy. W tej chwili tych wejściówek karnetów mamy sprzedanych około osiemset. Taką nowością jest fakt, że powstał system elektroniczny, czyli każdy kibic może kupić bilet za pośrednictwem internetu. Niestety przepisy w zakresie sprzedaży trochę nas ograniczają z racji tego, że w dniu meczu nie możemy, nie możemy prowadzić sprzedaży tutaj na lodowisku, może być tylko kasa reklamacyjna. Była prowadzona przedsprzedaż. Cały czas można także kupić karnety i bilety za pośrednictwem serwisu Ticketmaster. I tak jak mówię, no, no G K S Tychy jest na tyle uznaną marką w kraju, że ma naprawdę fantastycznych kibiców i w żaden sposób nie obawiamy się o to, że no, kibice tych karnetów nie kupią, no bo jakby każdy poszczególny sezon pokazuje to, że możemy pochwalić się jedną z najlepszych frekwencji w lidze.
Tak, tylko że to jest druga strona taka, że to nawet nie tyle myślałem, że oni nie, nie kupią, tylko że kupią i na przykład ich nie wykorzystają. Wiesz, o co chodzi, że...
Tak, no tutaj podobną sytuację mieliśmy w ubiegłym sezonie i daliśmy tak naprawdę kibicom kilka opcji wyboru. Kibic mógł domagać się zwrotu pieniędzy. Takie, z takiego rozwiązania skorzystała określona pula kibiców, natomiast otrzymywaliśmy naprawdę wiele sygnałów od naszych fanów, że oni absolutnie nie chcą zwrotu za karnety, tylko po prostu chcą te pieniądze podarować dla klubu. No my jako G K S Tychy wyszliśmy trochę naprzeciw oczekiwaniom kibiców, no i na koszulkach meczowych zarówno piłkarzy, jak i hokeistów widzimy nazwiska kibiców, którzy wsparli klub, nie ukrywajmy, w tym trudnym dla nas wszystkich okresie. Tak więc no, na koszulce na przykład Szymona Marca jest kilka, z kilku, kilkaset nazwisk kibiców. No jest to na pewno fajna, fajna pamiątka i jakby nie pamiętam, żeby w Polsce jakikolwiek klub coś takiego przygotował, więc to też jest na pewno taka, taki nie lada gadżet dla, dla każdego kibica i też widzimy to po sprzedaży w sklepiku klubowym, że no, koszulki piłkarskie, które już teraz są w sprzedaży, naprawdę cieszą się ogromnym zainteresowaniem. Natomiast no, nie wiemy, tego, co się wydarzy w najbliższych miesiącach. No tutaj musimy też patrzeć na przepisy prawne, bo to wygląda w taki sposób, że nawet jak kibic musi się zrzec tak naprawdę zwrotu za, za karnet, bo prawnie klub musi mu te pieniądze zwrócić, więc tutaj no, musi być deklaracja słowna bądź też mailowa ze strony kibica, że on tych środków po prostu się nie domaga.
A medale te zawodnicy już dostali złote?
Tak, tutaj jeśli chodzi o ceremonię, to przed niedzielnym meczem z Unią Oświęcim nastąpi krótka prezentacja zespołu i kiedy obydwie drużyny ustawią się już na liniach niebieskich, kapitan zespołu odbierze puchar za zdobycie Mistrzostwa Polski. Będzie to taka e, krótka ceremonia. Minęło kilka miesięcy od zakończenia sezonu, więc napa- naprawdę będzie taka krótka, skromna uroczystość. Medale też już trafiły do klubu, też jest już puchar w klubie, tak więc w niedzielę nastąpi oficjalne przekazanie.
Jeszcze mam jedno pytanie do trenera. Jak rozmawialiśmy po sezonie, to zwracałeś uwagę, że mimo tego, że macie ten, ten puchar w kolekcji i medale też zawisną na waszych szyjach, to że czujesz niedosyt, prawda? Że to przecież nie o to chodziło. No i teraz będziecie się starali po prostu to zrobić po, po, po sportowemu. Ale przyznasz, że w przypadku G K S-u jest o tyle takie niefajne to, być może niefajne, nie wiem, że dla was wszystko poniżej złota to, to jest odczytywane jak porażka, nie? No tak to trochę wygląda, nie?
No tak to wygląda, tak to wygląda już od
Że... Mhm.
nastu lat może, także ja cały czas powtarzam, my jesteśmy do tego przyzwyczajeni i tutaj e, albo zwycięstwo, albo śmierć.
No można tak powiedzieć, nie? Czyli można się do tego przyzwyczaić, do roli faworyta.
Do wszystkiego się można przyzwyczaić.
Też w międzyczasie mamy jedno pytanie od Olgi Rybickiej z Telewizji Polskiej do obu panów. Czego spodziewacie się po powracającym Sanoku do ligi?
Czego spodziewamy się? No, nie wiem, czego możemy się spodziewać w przeciągu całego sezonu. Na pewno jeśli chodzi o te pierwsze spotkanie, to jest tak. Po pierwsze Beniaminek, który wraca po kilku latach do Ekstraklasy. Po drugie gramy na wyjeździe. To na pewno będzie ciężki mecz, tak? Nie, nie do końca wiemy, jak, jaką siłą dysponuje drużyna Sanoka i jest to taka trochę jedna wielka niewiadoma, wiadomo, że jedna niewiadoma, wielka niewiadoma, ale jedno, co możemy o nich powiedzieć, to że trener Ziętara ma swój styl pracy i, i gdzieś patrząc na to, jak on pracuje, możemy się, możemy się ukierunkować, że tak czy tak ta drużyna będzie wyglądała i tak czy tak będzie grała, ale jak to wyjdzie w praktyce, to dopiero zobaczymy w piątek.
Szymon, takie samo pytanie.
Tak, no ja na pewno bardzo dobrze znam trenera Ziętarę, bo w ostatnich latach współpracowaliśmy razem, więc na pewno mogę powiedzieć, że dobrze będzie poukładana drużyna w defensywie i, i będą grali odpowiedzialnie. Nie wiem, jakim do końca potencjałem w zawodnikach dysponuje drużyna, to się przekonamy, z, jak będzie sezon w trakcie, ale na pewno czeka nas trudne spotkanie i, i kibice tam dopiszą na pewno, bo, bo w Sanoku zawsze gra się przy pełnych trybunach. Teraz są te obostrzenia takie, że pięćdziesiąt procent chyba, tak, ale, ale na pewno ciężki teren to jest, więc się spodziewamy ciężkiego spotkania, ale damy z siebie wszystko i wygramy to spotkanie.